Siema ziomeczki, witajcie w kolejnym filmie o aktualizacji Red Dead Online. Zobaczmy, co tym razem przygotował dla nas Rockstar. Poprzedni tydzień minął nam pod znakiem wyścigów i tak jak czytaliśmy w zapowiedzi, w tym tygodniu dodane zostało 8 wyścigów, m.in. wyścigi po bagnach w Lagras. I w zasadzie to tyle. Czekałam trochę dłużej dzisiaj z nagrywaniem, bo myślałam, że może aktualizacja nie załadowała się do końca. Mamy jednak już info w grze, z którego wynika, że nie ma żadnych nowych strojów, koni czy zniżek związanych z nową zawartością. Nadal przecenione są konie wyścigowe, wszystkie stroje i inne rzeczy, które wspomniałam w poprzednim filmie. Odzież limitowana to też wciąż nic nowego. Pozostaje też potrójna premia dolarów i expa na serię wyścigową. Jestem trochę zawiedziona. Myślałam, że skoro zapowiedzieli to pisemnie, to dostaniemy coś więcej, nie wiem, chociażby nowego konia. Pozostaje nam czekać na resztę zawartości, która podobno ma się pojawić w lato. Zbliża się 31 maja, więc pamiętajcie, żeby wykorzystać swoje kupony w korzyściach, jeśli jakieś Wam jeszcze zostały, ponieważ pod koniec miesiąca tracą ważność. Tradycyjnie omówmy jeszcze Madame Nazar, którą znajdziemy dzisiaj przy Blue Water Marsh. W tym tygodniu mamy do niej dostarczyć kolekcję pensów, która składa się z pensa z 1789 roku, centa z 1787 roku i pół pensa z 1796 roku. Za jej sprzedaż dostaniemy $100. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o łapce w górę i komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia na streamie. Elo!